Cześć kochani! Witam Was ponownie, bardzo miło mi znowu do Was mówić. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć trochę o problemie bruzd nosowo-wargowych. To jest jeden z częstszych problemów, dla których się zgłaszacie do mnie na konsultacje. Myślę, że pierwszym takim głównym problemem, problemem są zmarszczki na czole, zmarszczki poprzeczne i lwia zmarszczka. Innym problemem są zbyt małe albo Waszym zdaniem nieatrakcyjne usta i chcecie je powiększyć. A takim trzecim em, gorącym tematem to są właśnie bruzdy nosowo-wargowe. Żeby uściślić, co to dokładnie jest, to jest taka, powiedzmy, linia, która toczy się od kącika, od skrzydełka nosa do kącika ust. Bruzda jest wtedy, kiedy jest takie zagłębienie, zmarszczka jest wtedy, kiedy już jest, powiedzmy, wgłębienie w skórze, kiedy jest, już jest uszkodzenie tej skóry. Zmarszczka generalnie, jak już powstanie, tak powiedzmy na marginesie jeszcze chciałam Wam powiedzieć, to jest to coś w rodzaju już blizny w skórze. To już jest uszkodzenie, z którym trzeba sobie już radzić tak jakby na poziomie budulcowym kolagenu. Bruzda to jest takie właśnie, powiedzmy, na taki fałdek, tak bym to może nazwała. I dlatego Wam to też mówię, że często mylimy tą bruzdę, w sensie mylimy sposoby rozwiązywania tej bruzdy nosowo-wargowej. Często chcecie po prostu wypełnić bruzdę, a tutaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, że ta bruzda to jest właśnie tak naprawdę problem, który leży gdzie indziej. Tak naprawdę problem bruzdy nosowo-wargowej zaczyna się wyżej. Zanim zaczniemy jakiekolwiek pracę w tej dolnej jednej trzeciej twarzy, czyli tutaj od ust na dole, czy właśnie przy tej bruździe, musimy popatrzeć na środkowe piętro twarzy. Które to jest to środkowe piętro twarzy? Patrząc się tak na mnie z boku, to jest właśnie ta część, ta najszersza policzka, ta najbardziej wypukła, ta naj, najbardziej objętościowa. Wraz z wiekiem nasz, e, nasza tkanka podskórna zaczyna nam opadać. Więzadła, które są tutaj w, w skórze, które się tutaj trzymają przy tej e, kości jarzmowej, więzadła jarzmowe, zaczynają robić się bardziej wiotkie, zaczynają opadać. Porównuję to często, tak może nieładnie mówiąc, do gumki w majtkach. Jak majtki są nowe, gumka jest fajna, elastyczna, a z czasem niestety robi się taka bardziej jak taka firanka, taka zwiewna i nie trzymająca e, tego tam, gdzie trzeba. I tak samo to wygląda właśnie w skórze. Ta cała tkanka staje się bardziej luźna, tkanka podskórna e, w tej okolicy zaczyna opadać i opadając, napadając, tworzy nam właśnie tą bruzdę nosowo-wargową. Tutaj.
I teraz pomyślcie, skoro ta bruzda tworzy się przez to, że opada nam coś z policzka, to jakim sposobem wypełnienie tej bruzdy w tym miejscu pomoże nam na, na to opadanie? Nie pomoże. Efekt na początku po wypełnieniu będzie, oczywiście, bo skoro coś dodamy, to wiadomo, będzie to wyglądało lepiej. Ale po pewnym czasie ta część, która nam opada, będzie nam opadała nadal. Czyli to, jak wypełnimy tą część tutaj, nic nie pomoże, bo część policzka będzie nam opadała i tworzyła tą bruzdę ponownie, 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 a wypełniając tą bruzdę nosowo-wargową sprawimy tylko, że ta część będzie zachowywała się jak taka małpia mordka. Trochę będzie za bardzo wypukła i nie będzie to wyglądało atrakcyjnie. Przede wszystkim też chciałabym, żebyście wiedzieli, że nie możemy dążyć do tego, żeby twarz była cała wypełniona, cała równa, wyszpachlowana jak twarz lalki Barbie. Nie. Tutaj muszą być wzgórki, muszą być doliny, muszą być, musi być gra cienia na twarzy, żeby to wszystko wyglądało naturalnie. Czyli pod okiem jest delikatne wgłębienie, tutaj też musi być wgłębienie, żeby patrząc się na twarz była wiadomość, że to nie jest twarz z porcelany, tylko prawdziwa ludzka twarz pełna emocji. Ale wracając do meritum, bo znowu zaczynam schodzić na jakieś dziwne porównania i dziwne tematy. Skoro Wam już wytłumaczyłam, że to, że tworzy się ta bruzda nosowo-wargowa tutaj, jest problemem z tego policzka tej części wyższej, części środkowej. Dlatego lecząc ten obszar, przede wszystkim musimy zadbać o poprawienie tej objętości środkowej części policzka tu. Na to mamy parę sposobów. Przede wszystkim możemy wypełnić taką okolicę kwasem hialuronowym, modelując kość jarzmową, dodając ten preparat, żeby delikatnie to wszystko tak jakby unieść, albo na przykład używając hydroksyapatytu wapnia, który daje taki efekt stymulacji i liftingu skóry, czyli generalnie bardziej wyciągamy tą część do góry. U mnie może tego nie widać, bo nie mam tego problemu, problemu bruzdy nosowo-wargowej, ale nawet jak się delikatnie tutaj coś napnie, to widać, że ta część się rusza i ta bruzda staje się mniejsza. U osób, które faktycznie mają ten problem z bruzdą nosowo-wargową, jak sobie tutaj coś podepniecie i wysuniecie do tyłu, zobaczycie, że wtedy ta bruzda też Wam się zmniejszy. Innym rozwiązań-, rozwiązaniem są na przykład nici liftingujące. Jeśli mamy już prawidłowe objętości policzka, czyli na przykład po prostu mamy już swój policzek pięknie, yy, wyrzeźbiony, bo mamy dobre geny, albo było wcześniej już jakieś uzupełnienie, ale delikatnie nam się bruzda jeszcze pojawia, możemy tą okolicę policzka trochę podnieść, trochę unieść i też tą skórę bardziej napiąć. W sytuacji, kiedy te wszystkie, e, wyżej wymienione przeze mnie rzeczy nie działają skutecznie, Czyli objętość policzka jest dobra, tutaj też skóra jest naciągnięta, ale bruzda cały czas jest widoczna. Wtedy możemy ją wypełnić kwasem hialuronowym, żeby ją właśnie trochę uzupełnić. Ale to jest taki już jakby ostateczny krok, taka kropka nad i, żeby dorównać całego obrazu, a nie krok numer jeden w całym tym, w całej podróży leczenia bruzdy nosowo-wargowej. Kochani, mam nadzieję, że Was tym moim wywodem dzisiaj nie zanudziłam. Chciałabym, żebyście po prostu wiedzieli więcej na ten temat i żebyście mieli świadomość tego, skąd bierze się ta bruzda nosowo-wargowa i żebyście też wiedzieli, że jak przyjdziecie do lekarza i Wam zaproponuje jakby wolumetrię, odbudowanie objętości policzka, to jest to dobra droga do tego, żeby pozbyć się tej bruzdy nosowo-wargowej. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.